Cześć! Witam Cię w kolejnym autorskim kursie, który poświęciłam w całości szyciu dla zwierzaków. Na tym szkoleniu pokażę Ci, jak uszyć obrożę. Będzie to obroża zatrzaskowa, półzaciskowa, martingale dla zwierząt z długą i szczupłą szyją oraz obrożę zapinaną na sprzączkę. Do kompletu, do obroży może przydać Ci się smycz. Dlatego w tym kursie przerobimy jeszcze wspólnie szycie smyczy. Tą stroną wrócę i kopertka w drugą stronę. Ważne, żebyście pamiętali. Ja akurat, zobaczcie, mam tylko częściowo tutaj skrócenie w tym miejscu, natomiast na drugim końcu po prostu montujecie drugi karabinczyk. Dzięki temu kursowi nauczysz się, z czego w ogóle robi się takie akcesoria jak obroże i smycze, jakie dodatki kaletnicze kupić, gdzie je kupić, jakie ściegi w maszynie wykorzystać, jak krok po kroku zgodnie ze sztuką krawiecką uszyć obrożę i smycz, żeby działała. Działała prawidłowo, była bezpieczna i służyła jak najdłużej. Jak skorzystać z napownicy, jak dobierać nity. Wszystkie akcesoria w tym kursie uszyję razem z Tobą na maszynie domowej. Teraz zapraszam Cię do wspólnego szycia.
Bardzo się nie zmęczył, wszystko było pod jego dyktando. Jak sobie pozwolił, to był zmierzony.